Debiutująca w formule K jeden, reprezentująca klub Champion Katowice, podopieczna trenera Krzysztofa Mariańczyka. Przed Państwem Oliwia Trzeciak!
Summits to the verdant plains. Each horizon is a new beginning. Rise and reign. Far from the fjords and the ice-cold currents, brave and soar over new frontiers. Songs and sagas of a fate determined, shields and spears. Vows of favor or the thrill of plunder, pulled together for the clan and kin. Clank of hammers and the crash of thunder, pound within. Oh, the echoes of eternity. Oh, Valhalla calling me.
A jej przeciwniczką będzie zawodniczka, która przez wiele lat doskonaliła swoje umiejętności, aby móc stanąć do walki na własnym terenie i zaprezentować się przed rodzimą publicznością. Reprezentująca klub Łamator Racibórz oraz klub sportów walki Gorilla, podopieczna trenera Dawida Maruniaka, Tomasza Jabłonki i Bartosza Słodkowskiego. Z siedmioletnim doświadczeniem do oktagonu wchodzi Magdalena Fijałkowska!
The voodoo, hoodoo, what you don't dare do, peoples. The voodoo, hoodoo, what you don't dare do, people. The voodoo, hoodoo, what you don't dare do, people.
Wciąż pozostajemy w kickboxingu. Oliwia Trzeciak w narożniku czerwonym, Magdalena Fijałkowska w narożniku niebieskim do sześćdziesięciu kilogramów. Ten pojedynek sędziować.
Sędziuje Arleta Oleksy.
Po jednej stronie w narożniku czerwonym Champion Katowice, w narożniku niebieskim Łomator Racibórz i Klub Sportu, Sportów Walki Gorilla.
Co ciekawe, tutaj Łamator Racibórz, Klub Gorilla, to też kluby graplerskie. Zresztą jednym z trenerów zawodniczki z Raciborza jest Tomek Jabłoński, z którym miałem kiedyś okazję bić się w grapplingu. Ale panie od razu mocno zaczęły. Wymiana uderzeń z obu stron. Oho, ho, rozkręcił się ten pojedynek od samego początku. Tutaj nie będzie chyba dużego kalkulowania, co jest bardzo częste w pojedynkach kobiet. I teraz on chwilę narzucała tempo Fijałkowska, ale Trzeciak podjęła wymiany i też teraz ładnym pieczątką tym frontkickiem wsadziła. Idą na wymianę i były ciosy proste, były sierpowe, jedne i drugie celne. Panie nie zamierzają się oszczędzać.
Ładnie teraz zaakcentowała high kickiem Oliwia Trzeciak.
Wow.
Widać, że u niej jest trochę więcej agresji w tych atakach, a nie do końca Fijałkowska gra w tą grę póki co.
Ale teraz Fijałkowska bardzo ładnie zrobiła, przyjmując na podwójną zasłonę i kontrując. To chyba jej plan na ten część pojedynku. Trzeciak bardzo mocno atakuje, sypiąc ciosami. Oj, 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 ale teraz mieliśmy znowu mocny low kick i znowu mocne uderzenia. Cała seria ciosów w wykonaniu jednej i drugiej zawodniczki. Oj, mieliśmy teraz nielegalną akcję. Nie wolno w K jeden przechwytywać nogi, robić potem kontry. A coś takiego zdecydowała się zrobić zawodniczka z Raciborza. I znowu wymieniają się mocnymi uderzeniami.
Tak jest, no Fijałkowska wywiera presję, to ona jest e, tą inicjującą ataki. Zamknięta na siatce jest teraz Trzeciak.
Tak jest, ale uciekła sobie Trzeciak na środek oktagonu i bije najpierw low kicka, potem front, ale spadła szybkość tych jej kopnięć. Czyżby katowiczanka się zmęczyła trochę? Ale teraz bardzo ładny middle kick w wykonaniu Trzeciak.
Ale jest już wolniej faktycznie, jeżeli chodzi o tej akcję, niż to, co widzieliśmy na początku tej rundy. Faktycznie to, ta runda już dobiega końca, mogą panie odczuwać zmęczenie, tym bardziej, że tempo było narzucone od początku bardzo wysokie.
No i to jest właśnie to, że jeżeli się od początku wystartuje za mocno, to potem może przytkać i to chyba spotkało Oliwię Trzeciak. Teraz to Fijałkowska stara się odrobić te straty z początku rundy, kiedy to naprawdę katowiczanka narzuciła piekielnie mocne tempo. No i zobaczymy, co się będzie teraz działo w przerwie. O, tutaj widzimy Krzysztofa Mariańczyka, trenera e, Oliwii Trzeciak, bardzo dobry, doświadczony kickbokser, a jednocześnie trener klubu Champion Katowice. I widzę tam, że każe się swoje zawodnicze roz, rozluźnić, złapać oddech, bo ewidentnie po tym mocnym początku trochę ją przytkało. No i zobaczymy, czy, bo często, często tak jest, narzucimy za duże tempo w połowie pierwszej rundy, potem nas przytka, ale odpoczniemy trochę i wtedy wchodzi ten drugi oddech i można robić. Widzimy też, jak tam pracuje mocno narożnik z Raciborza. Wydaje mi się, że Nie widać po Magdzie Fijałkowskiej, żeby była jakoś specjalnie zmęczona.
Ale ona też tak nie forsowała tempa w tej rundzie.
W końcówce podkreśliła trochę, chyba czuła, że początek się dla niej dobrze nie układał i kiedy zobaczyła, że Oliwia trochę opada z sił, to ona podkręciła tempo. No ale wszystko jeszcze może się zdarzyć. Sędzia Arleta Oleksy musi upomnieć narożnik z Raciborza, żeby opuścił klatkę, bo tam cały czas jeszcze jakieś wskazówki idą. I przed nami druga odsłona tego pojedynku.
Drzwi klatki się już zamknęły, także możemy kontynuować i rozpoczęła się właśnie druga runda i od frontkicka rozpoczyna Trzeciak.
O, to była ładna akcja w wykonaniu Oliwii. Teraz szukała takiego okrężnego kopnięcia, ale ruszyła mocno. Fijałkowska do ataku, bije na dół, trafia na górę. Idzie sobie na taką wymianę i ohoho, znowu bardzo ładnie zaczęła swoją rundę. E, oj, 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 Fijałkowska atakuje cały czas mocno, bije na dół, bije na górę. Bardzo są fajne te jej kombinacje, zakończone teraz kolanem. Próbuje Trzeciak odpowiadać, ale wchodzi to kolano.
Ale dobrze wyjeżdża z tym kolanem, to jest coś, co będzie zabierało dech Trzeciak i widać, że to kolano zrobiło robotę. Teraz seria ciosów na głowę ze strony Fijałkowskiej.
Tak jest, Fijałkowska zamknęła pod siatką swoją rywalkę, atakuje ją seriami uderzeń przeplatanymi z kolanami, tam się zaplątały dwa kolana z klinczu. Trochę to faul, ale no problemy, problemy zawodniczki z Katowic, która stara się przetrwać, ale no zobaczymy, na ile sił starczy w tym piekielnym ataku.
Tak, bo tu to był nieprzerwany atak przez kilkadziesiąt sekund i zobaczymy teraz, czy będzie w stanie to jak długo kontynuować. Na razie wywiera ten atak, zadaje ciosy. One może nie ważą jakoś mocno, ale to jest taki atak nieprzerwany ze strony Fijałkowskiej.
Ależ ma kondycję Magda Fijałkowska, niesamowite. I teraz dobre zachowanie Oliwii Trzeciak, która uciekła sobie spod siatki, spróbuje to przetrwać, ale nie daje jej odpocząć Magda Fijałkowska i tak jest, sędzia Arleta Oleksy przerywa ten atak, czeka na, na odejście do neutralnego narożnika zawodniczki z Raciborza i jest Oliwia Trzeciak liczona.
Będzie liczenie.
Zobaczymy, czy podniesie się. Pokazuje tak, że chce walczyć.
Tak, jest, jest wola walki, za to duże brawa oczywiście, natomiast no, musi też coś przemodelować w swoim stylu, bo Fijałkowska wie, że ma rywalkę już na widelcu.
Jest charakter. Zobaczymy, jak z kondycją u Fijałkowskiej, bo ona rzuciła niesamowicie dużo.
Na razie wygląda, że bak z paliwem jest obszerny, a spalanie nieduże.
Pełny. Tak jest. I to niesamowite przy takiej, takim tempie walki, które narzuciła. I bije znowu, dziesięć sekund do końca. Znowu Oliwia zamknięta pod siatką, ale oddaje. Nie, nie chce być liczona ponownie. Trzeciak cały czas broni się, kontruje tę akcję Fijałkowskiej, no ale no runda bezwzględnie wygrana przez Magdę Fijałkowską i to dwoma punktami, bo mieliśmy liczenie.
I to dwoma punktami.
Ależ tlenu i ależ siły u tej dziewczyny. Zmęczona Oliwia Trzeciak w swoim narożniku, no ale no też za chwilę może się lampka z rezerwą zapalić i u zawodniczki z Raciborza, no bo ileż można pracować na takich obrotach.
To prawda, to była praktycznie ciągła praca w tej drugiej rundzie z małą przerwą na liczenie zawodniczki. Więc pytanie, czy będzie w stanie podjąć tę samą próbę Tutaj Fijałkowska w trzeciej rundzie, czy bezpiecznie będzie chciała punktować ten pojedynek, bo wie, że też jej rywalka nie za bardzo ma już tlen na to, żeby agresywnie na nią ruszyć, więc być może rozegra to nieco spokojniej, ale zobaczymy, co nam przyniesie ta trzecia odsłona.
No, na miejscu narożnika Magdy Fijałkowskiej to kazałbym właśnie pokalkulować teraz trochę i odpocząć sobie, punktować tylko, no bo raczej zwycięstwo dowieść będzie łatwo, no ale zobaczymy, co pokaże Oliwia Trzeciak, bo walka jeszcze trwa, a może złapała właśnie ten drugi oddech.
A widać, że tanio skóry nie chce sprzedać, bo i nie było nawet chwili zwątpienia po tym liczeniu. Teraz zaczyna dobrze Oliwia Trzeciak.
O, bardzo ładny cios na szczękę, przeszła przez gardę Magdy. Magda próbuje odrobić to, a teraz bardzo fajnie Trzeciak pracuje na wstecznym tymi prostymi ciosami, ma lepsze warunki, dłuższe ręce, ale teraz Fijałkowska rozkręciła się znowu i skraca dystans. Dwa, trzy ciosy kolano, dwa, trzy ciosy kolano, zamknięta znowu jak w poprzedniej rundzie pod siatką Katowiczanka.
A y, Fijałkowska wie, że to działa po prostu, że wtedy nie miała żadnego remedium na to Trzeciak, no i y, cały czas pielęgnuje ten styl walki, który narzuciła w drugiej rundzie.
No, ale też już zwolniła troszeczkę Magda w porównaniu do tego, co było wcześniej, ale cały czas idzie do przodu. Jak czołg wywiera presję, aż obróciła się na chwilę Oliwia bokiem, zamknięta pod siatką, atakowana przez Magdę. Magda...
To są trzy cztery ciosy Fijałkowskiej i jedna odpowiedź y, Trzeciak, także to wciąż za mało, żeby y, gdzieś niwelować tą y, przewagę swojej rywalki.
No, obie już są potwornie zmęczone, trzeba powiedzieć, te ciosy robią się coraz bardziej pchane i nie ma się co dziwić, no, po, po takim tempie walki, ale cały czas tu kopnięcie. Bardzo fajne są te akcje Magdy, która bije te trzy ciosy i kolano albo kopnięcie. Znowu dwa, trzy ciosy i kolano lub kopnięcie. I to wszystko z żelazną konsekwencją do przodu i to robi Oliwii problemy. Oliwia jest bardzo zmęczona. No oddaje teraz te ciosy. Fajnie, trafiła dwoma ciosami, ale znowu zamknięta pod siatką, poczęstowana kolanem.
I liczenie.
Będzie liczenie? Tak jest. Czeka pani sędzia, aż odejdzie Magda Fijałkowska do neutralnego narożnika i dopóki tego nie zrobi, no to daje dodatkowy czas swojej rywalce na odpoczęcie. Piekielnie zmęczona Oliwia Trzeciak, ale pokazuje, że chce walczyć. Ma charakter, pokazała, że wraca do tego pojedynku. Jeszcze kilkanaście sekund do końca i to Trzeciak zaczyna low kickiem, potem midlem, ale znowu w swoim stylu Magda idzie. Dwa, trzy ciosy i kolano, dwa, trzy ciosy i kolano, dziesięć sekund do końca.
Jak zaprogramowana na tą jedną sekwencję, ale konsekwentnie idzie do przodu i prawdopodobnie przypieczętowała swoją wygraną na kartach punktowych, no bo to po raz kolejny pełen dystans, ale znów nie zawiedliśmy się, jeżeli chodzi o walkę.
Jak automat, tak jest. O, pełen pokaz charakteru w wykonaniu obu zawodniczek, a w wykonaniu zawodniczki z Raciborza też naprawdę, no jak <laughs> cyborg po prostu, jak zaprogramowany automat, pełen bak z paliwem, szła do przodu, bijąc trzy ciosy kolano, trzy ciosy kolano. Zobaczyła, że to działa, no ale to też nie wzięło się znikąd, musiała to przerobić na treningach. Z kolei Oliwia Trzeciak postawiła się, nie chciała wypaść z tego pojedynku. Kiedy mogła, kontrowała, zrobiła co się dało, dotrwała do końca. Teraz wszystko w rękach sędziów punktowych.
No ale przypuszczam, że zwyciężczynią zostanie tutaj zawodniczka z narożnika niebieskiego, chociaż już raz się dzisiaj pomyliłem, więc kto wie.
Tak jest, zobaczymy. No, już e, wie e, sędzia, więc zaraz i my posłuchamy werdyktu.
Drodzy Państwo, sędzią tego pojedynku jest sędzina Arleta Oleksy, natomiast zwyciężczynią przez jednogłośną decyzję sędziów zostaje Magdalena Fijałkowska!
Zaskoczenia chyba nie stwierdzono.
Po bardzo ładnej walce Magda Fijałkowska z Raciborza wygrywa ten pojedynek jednogłośną decyzją sędziowską. <laughs> Słyszymy teraz jej podkład muzyczny, do którego wychodziła do tego pojedynku, takie energetyczne techno. No i wielkie brawa dla zwyciężczyni, wielkie brawa dla obu dziewczyn.